O, to się nagrywa, dobra. <laughs> Już się odpaliło. Siema, z strony Filipos Polga, a czy dzisiaj ze mną jest? No Mikołaj.
No, co?
No. No, powiedz no, przywitaj się.
No, no. No hej, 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 elo, elo, trzy dwa zero.
No, dobra, już się ogarnij. Okej, dzisiaj będziemy sobie zwiedzać mapkę Treehouse. A więc no, zostawcie łapkę w górę, ja już skina też zmieniłem.
Ej, ej, dlaczego ściągasz? Przecież ja to też zwiedzałem już. Na, nawet nagrywałem z tego.
Serio?
Tak.
Dobra, ale mógłby ci to wytłumaczyć, Mikołaj. Nawet nie wrzuciłeś tego filmu, więc tak jakby od ciebie nie zgapiam.
Po prostu, nie wiem, po prostu była jakaś awaria.
No właśnie, więc ja od ciebie nie zgapiam, bo nawet tak nie wrzuciłeś. Mm, dobra. Dzisiaj będziemy sobie oglądać ten domek, jak widzicie, który jest przede mną. Ale ty, mój drogi widzu, zostaw teraz łapkę w górę, subika, dzwoneczek, masz na to pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak zostawiłeś, to ci dziękuję bardzo. Albo zostawiłaś. A więc co? Teraz będziemy zwiedzać ten domek. Też mam shaderki wgrane. No. Mogę wam nagrać odcinek, jak wgrać shaderki sobie. Jak mieć takie shaderki. Widzicie, woda faluje. Tutaj drzewa też się ruszają. Chmurki też są bardzo ładne. Wszystko ładne jak na shaderach, nie?
Hmm.
Są ład-, jest ładnie cienie. Mogę też z tekstury paka nagrać i w ogóle. No, piszcie w komentarzach po prostu. Jak widzicie, no ten domek jest ogromny. No to no chyba nie będę przedłużał, no i lecimy. Dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj jakąś kopalnię. Czekajcie. Pyk, idziemy tutaj na górę. Cyk, to jest jakaś kopalnia? Nie. Jakąś pochodnię. A, to jest jakieś wyjście, to co? Wow, to jest wodospad nawet. Ej, to jest bardzo ładny domek. Mm. No serio, fajny. On jest dobra. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy schodki, jakieś wejście. Dobra, to przejdziemy się po nich. Um, tutaj mamy liście jak w drzewie. <laughs> Bo w drzewie muszą być liście. No chyba że na jesień, na zimę. Nieważne. O, tutaj mamy kakao jakieś. W ogóle tutaj jakieś jest, widzę, zejście. To jest chyba wyjście z tego domku. Tak. Tutaj pewnie by się bardzo dużo mobów respiło, bo tutaj jest cień. I tak nie powinno być. Ja mam oczywiście pokojowy włączony.
Hmm.
Mam też kreatywa, żeby nie łazić na survivalu. No i tutaj mamy pierwszy, tak jakby... Tutaj mamy różne piecyki, jakieś ten portal do Netheru. Przenosimy się. Takie budowanie terenu.
Jestem też ciekaw, jak będzie wyglądał nether na tych shaderach. I
Ty.
netherek. Spoko wygląda. Więc no, tutaj mamy portal do netheru. Przechodzimy przez niego. Dobra. Respimy się tutaj w domku. No. Robi się noc. Czekajcie, to ja bym może wyłączył tą noc. A nie, bo to się w ustawieniach nie wyłączało. Już tak dawno nie grałem w Minecrafta. Nie wyłączałem nocy i w ogóle. Mm, czas. No, szybciej. Dzień. Okej. No i teraz idziemy tutaj na górę. Na górze mamy pokój. Tutaj jakaś zbrojka jest. Tutaj kolejna zbrojka, tutaj kolejna zbrojka i tutaj kolejna zbrojka. Czyli to jest chyba jakaś zbrojownia. Tak, to jest jakaś zbrojownia. Dobra. Idziemy teraz do kolejnego pokoju, który jest tam na górze. I tutaj na górze taki tarasik. Ciężko powiedzieć, co to jest. A dobra, tutaj mamy schodki i... And... Nie wiem, czy to pisze coś po polsku, czy nie. Ja się nie znam zbytnio na angielskim, więc ja tam nie będę nic mówił. No. Ten film dopiero trwa cztery minuty, ja już myślałem, że to trwa z jakieś dziesięć minut. Halo, Mikołaj?
No co?
O, dobra. Ja tutaj sobie wlecę na górę.
Okej.
Okej, i tutaj już mamy coś ciekawego. To jakieś ciasto, miodek. O nie, zniszczyłem. O nie, zniszczyłem, czekajcie. O nie, to były płytki. Zaraz, to były płytki. Mm. O. O, dobra, tutaj są płytki. Pyk. O, dobra, domek naprawiony. Yy, no i tak, czekajcie, ja bym sobie ustawił na przygodową. Yy, domyślny, przygodowy, dobra, żebym nie mógł niszczyć. Czekajcie, czekajcie. Tutaj kreatywny, a tu przygodowy. No. No nie, to nie działa, kurde.
Też nie chcę, żeby ten domek był zniszczony. Chcę go wam pokazać. Dobra, tutaj mamy jakieś ciastka. To jest chyba jadalnia.
Tak. Ja muszę kończyć.
No dobra, no co pa. Czyli zostaliśmy sami. A więc okej, tutaj mamy jakąś jadalnię. Tutaj mamy, mamy chyba miejsce pracy. Mm. Dobra. Teraz idziemy tutaj na górę. Aha, na górze jest kolejne piętro. To jeszcze tam coś idziemy zobaczyć. O. Mm. W ogóle też możecie zasubskrybować jeszcze raz. To powiem. To są chyba potionki na siłę. To jest lecznicza, tutaj oddychająca i tu oddychająca. Okej. Tu, no, czyli tutaj mamy coś do robienia miksturek. No i co, teraz idziemy chyba tam na górę. Um, tutaj na górę idziemy. Coś piszę na tych tabliczkach, czy nie? Czekajcie. Nie, nic na tych tabliczkach nie piszę. Um, Okej, tutaj mamy telewizor chyba? No, to jest jakiś telewizor może. Nie wiem. Tutaj mamy no, taki tarasik. O, to jest skrzynia. I to jest chyba magazyn, z tego co mi się wydaje. Um, no dobra, idziemy na górę. Cyk, tutaj w tych skrzyniach chyba nic nie ma. I to jest skarbiec. Tak, to jest raczej skarbiec. Jakieś enderperły, ale co w skarbcu robi wiadro z, wod z wodą? No, tutaj jakieś craftingi, różne te. A, to jest sypialnia. Dobra, bo łóżka są. To chyba tyle z tego domku, nie? Um, no tak, tyle z tego domku. Jak chcecie, mogę też zrobić drugą serię z Minecrafta, gdzie w tym domku będę sobie mieszkał. I no po prostu byśmy tak no, nagrywali to, nie? Żebym sobie mieszkał w tym domku. A więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Że tak, na tym tle wezmę. O. A więc zostaw łapkę w górę, suba, dzwonek, bo chcę do końca wakacji wbić dwadzieścia subskrybentów. No i co? Cześć!